Dedykowaliśmy wczorajszy dzień tej roli Ducha Świętego w naszym chrześcijańskim życiu uczniów i uczennic Jezusa, jakim jest formowanie nas na ludzi wiary. Dziś bardziej niż kiedykolwiek w świecie potrzeba ludzi wiary oświeconej i żywej, aby na nowo uwiarygodnić Boga w tym świecie. Tylko przez ludzi wiary, ludzi dotkniętych przez Boga, Bóg powróci do ludzi. Narzędziem, jakie Duch Święty ma do dyspozycji, by ze mnie i z ciebie, z nas stworzyć ludzi wiary, powiedzieliśmy, jest Słowo Boże. Dzisiaj chcę przypomnieć, i już to w ramach konferencji ze studentami robiliśmy, inną rolę Ducha Świętego w życiu ludzi wiary. W naszym chrześcijańskim życiu, w naszym katolickim życiu. Zrealizowało się to, co Jezus obiecał uczniom, którzy Go miłują i starają się żyć przykazaniami. Zesłał Ducha Świętego i powiedział, że On wszystkiego nauczy i wszystkiego przypomni, co On powiedział, czyniąc z nas ludzi wiary, mając za narzędzie Słowo Boga, Jezusa. Ale dodał też, że Duch Święty będzie duchem prawdy i będzie przekonywał świat o grzechu. Obiecał, że zesłany Duch Święty, którego otrzymamy, będzie przekonywał świat o grzechu. Chcę zrozumieć, na czym polega ta rola Ducha Świętego w moim życiu, w naszym życiu, który formuje, pragnie uformować mnie i ciebie na ludzi sumienia. Na czym polega ta rola Ducha Świętego, jak obiecał Jezus i zapowiedział Jezus, że będzie przekonywał o grzechu. I żeby zrozumieć, trzeba posłuchać tych, którzy więcej zrozumieli. Sięgnąłem, kochani, do napisanej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku przez świętego Jana Pawła drugiego encykliki, listu ogólnego do całego Kościoła na temat Ducha Świętego. W encyklice na temat Ducha Świętego Jan Paweł drugi wytłumaczył mi, na czym polega ta rola Ducha Świętego w przekonywaniu o grzechu. Napisał tak. Przekonywać o grzechu to znaczy wykazać zło, jakie w nim się zawiera.
To znaczy, tłumaczy, objawiać mysterium iniquitatis. Sięga po łacińskie sformułowanie mysterium, tajemnicę iniquitatis, nieprawości. Objawiać cierpienie. Co znaczy przekonywać o grzechu? Duch Święty. Wykazać zło, jakie jest w grzechu. Wykazać misterium nieprawości, które jest w grzechu. I objawić cierpienie, które grzech powoduje. Dodał objawiać ból niepojęty, spowodowany grzechem. Misterium nieprawości, które jest w grzechu. Grzech bardzo często przekonują nas, że mój grzech to jest moja osobista sprawa. Że mój grzech to jest moja osobista sprawa. I tylko mnie dotyka. Nieprawda. Przekonałem się o tym w sposób bolesny. Jako kleryk. Ojciec Zdzisław był moim wychowawcą, dawał mi tę możliwość, żeby w wakacje jeździć z dziećmi. To było w Gliwicach, redemptoryści prowadzili, prowadzili świetlicę popołudniową dla dzieci. Psychologia pięknie to nazwała, ale boleśnie. Z dysfunkcyjnych rodzin, piękna nazwa, na tragiczną rzeczywistość. Redemptoryści i świeccy założyli Domek Dobrych Serc, świetlice, w których dzieci z Gliwic, z dysfunkcyjnych rodzin mogły lekcje odrobić, mogły się przebrać, coś zjeść, mając nietrzeźwiejących rodziców. Poznałem Heńka w świetlicy, w Domku Dobrych Serc. I zrozumiałem, na czym polega tajemnica grzechu, który nie jest moją tylko prywatną sprawę. Poznałem Heńka. I dowiedziałem się trochę o historii Heńka. Heniek w szkole od nauczycielki dostawał ciągle po głowie za brudne pazury. Że przychodzi na lekcję do szkoły ciągle z brudnymi, nieumytymi pazurami. I dostawał po głowie. Ale pani nauczycielka nie zadała sobie trudu, by zapytać Heńka, dlaczego ty przychodzisz ciągle z tymi brudnymi pazurami, bo może wtedy dowiedziałaby się, że Heniek wychowywany jest przez babcię, która otrzymała prawa rodzicielskie I otrzymała ten dodatek wychowawczy, ale ma swoją biedną ręcinę. A Heniek, pamiętam jak dziś wtedy nauczyłem się tego, nie chciał być traktowany przez kolegów i koleżanki w szkole jak bidul. To znaczy chciał mieć też markowe adidasy, ale babci nie było na to stać, bo tylko dodatek i ręcina. I co robił Heniek? <clears throat> Nocami chodził po Gliwicach i zbierał złom, dlatego miał brudne pazury. Sprzedał złom i kupił sobie adidasy. Ale miał brudne pazury. Dlaczego Heniek wychowywany był przez babcię? Bo ojciec Heńka zapił się na śmierć, a mama znalazła sobie drugiego. No przecież ma prawo. No przecież ma prawo kobieta ułożyć sobie życie, ma prawo. Tylko że ten drugi postawił warunek albo ja, albo Heniek. Heniek został oddany babci, jak misiu. I zrozumiałem, że to nie jest prawda, że mój grzech to jest tylko moja sprawa. Bo grzech matki Heńka, jej wybór powoduje cierpienie syna. Duch Święty został nam dany, ażeby przekonywać nas o grzechu, o złu, które jest w grzechu, o misterium nieprawości. Ale został nam także dany, ponieważ Jezus przyszedł na świat nie po to, żeby świat potępić i pokazać tylko nieprawość, ale żeby świat zbawić z nieprawości. I dlatego to przekonywanie o grzechu to jest przekonywanie o złu, które jest w grzechu, o bólu, który grzech sprawia, o nieprawości, ale także równocześnie o odpuszczeniu grzechów mocą Ducha Świętego. Ponieważ Jezus przyszedł, żeby nas zbawić, a nie potępić. Dlatego przekonywanie o grzechu to jest wykonanie, wykazanie prawdy o nieprawości, złu, które jest w grzechu, który krzywdzi mnie i innych, ale jest także przekonywaniem o możliwości odpuszczenia grzechów przez Ducha Świętego. Powiedzieliśmy sobie, skoro Duch Święty pełni taką rolę w formowaniu nas na ludzi sumienia, to zapytaliśmy się, ale jak, jak działa ten Duch Święty, przekonując nas o grzechu? I przypomnieliśmy prawdę o tym niezwykłym darze, który, który otrzymaliśmy od, każde, od Boga, każdy i każdy z nas, kiedy, kiedy zostaliśmy stworzeni, kiedyśmy się narodzili z miłości Boga do nas, że otrzymaliśmy ten, to sanktuarium Ten, ten, to wewnętrzne, najgłębsze, tajemne miejsce w człowieku, które nazywamy sumieniem, Biblia mówiła o tym serce, sumienie, w którym człowiek może spotykać się z Bogiem Stworzycielem, z Duchem Świętym i słyszeć Jego głos. Przypomnieliśmy, że to jest sumienie. I że w sercu, w sumieniu mogę spotkać się osobiście z Duchem Świętym, który będzie przekonywał mnie o grzechu i będzie posługiwał się wyrzutem sumienia, formując ze mnie człowieka sumienia, wyrzutem sumienia. W dziesiątym rozdziale Dziejów Apostolskich, historii pierwszego Kościoła, jest opisana przepiękna historia, ciekawa, spotkania człowieka wiary Piotra, już został zdobyty przez Jezusa, z poganinem Korneliuszem. Ciekawa historia, która jest obrazem, jak Duch Święty formuje serce człowieka wierzącego, przekonując o prawdach. Pamiętacie tę historię? Piotr się modli, człowiek wierzący się modli, Piotr się modli i w czasie modlitwy spotyka się z Bogiem. Bóg do niego mówi, jak Duch Święty do nas. I Bóg posłużył się wtedy jeszcze wizją. Piotr zobaczył spadający, spadającą tkaninę, w której było pełno zwierząt i usłyszał to, co Bóg mówi: zabijaj, Piotrze, i jedz. Mówi to do Żyda, zdobytego przez Jezusa Chrystusa, ale do Żyda, który ma swoje kulturowe przekonanie, przekonanie o separacji tego, co czyste i nieczyste. A głos Boga do Piotra mówi: zabijaj i jedz. To znaczy, Piotrze, przestań dzielić na nieczyste i czyste. Zabijaj i jedz. Co robi Duch Święty w sercu Piotra? Objawia mu prawdę o tym, że Bóg wszystko oczyścił, gdy chodzi o zwierzęta. I Piotr powie, przekonuje się, że Bóg nie czyni różnicy pomiędzy tym, co czyste i nieczyste. Duch Święty przekonuje go, przekazując mu prawdę, którą Piotr ma przyjąć i żyć nią, nie dzielić na to, co czyste i nieczyste. I Duch Święty go przygotowuje na krok jeszcze trudniejszy w formacji człowieka sumienia. Bo w piętnastym rozdziale Dziejów Apostolskich Kościół podejmie najważniejszą, najtrudniejszą decyzję włączenia do wspólnoty zbawionych pogan. I wtedy przekonają się, przekonujemy się, że Bóg nie dzieli ludzi na czystych i nieczystych. Tak pracuje w nas Duch Święty.
Duch Święty przekonuje nas o grzechu, posługując się wyrzutem sumienia. Pismo Święte jest pełne wyrzutów sumienia. Pamiętacie? Kaina z zazdrości zabił brata, męczyły wyrzuty sumienia. Pamiętacie? Dawida, króla, gdy zgrzeszył cudzołóstwem, a potem i morderstwem, męczyły wyrzuty sumienia. Pamiętacie? Piotra, aż po gorzkie łzy męczyły wyrzuty sumienia. Duch Święty posługuje się wyrzutem sumienia. I żeby to jeszcze lepiej wyjaśnić, patrząc w stronę pani Barbary, która fascynuje innych najpiękniejszą literaturą światową w Bibliotece Akademii, sięgnijmy po przykłady z arcydzieł literatury światowej. Pamiętacie historię, do matury musieliśmy ją czytać, Macbeta? Pamiętacie, zamordował swojego króla i jednego z dygnitarzy. Szekspir zapisał: nie zaśnie już więcej Macbeth, zabił swój sen. Zapisze Szekspir, mając na, wy- na myśli wyrzuty sumienia. Ciągle do mnie woła, wszędzie głos słyszę, już nie uśniesz więcej. A pamiętacie inne arcydzieło literatury światowej? Zbrodnie i karę Fiodora Dostojewskiego. Raskolnikow, student z Uniwersytetu w Petersburgu, w jakimś emoku szału zabija lichwiarkę i jej siostrę. Po tej okrutnej zbrodni z powodu wyrzutów sumienia popada w depresję i bliski jest obłędu. Po tym, co zrobił. Pojawia się Sonia. Prosta, ale wierząca dziewczyna. Pomaga Raskolnikowi, namawia go, którego dręczą wyrzuty sumienia aż po depresję, aby przeprosił Boga i ziemię, którą splugawił swoim czynem. Raskolnikow zostaje skazany na ka- katorgę. Zmienił swoje postępowanie, nawrócił się. Zauważcie proszę, na podstawie wielkiej literatury światowej i Macbeth, i Raskolnikow mają wyrzuty sumienia. Tak działa Duch Święty w każdym. Mają wyrzuty sumienia. Ale w przypadku jednego wyrzuty sumienia Macbeta poprowadzą go do katastrofy, zginie w dalszym pojedynku. W przypadku Raskolnikowa wyrzut sumienia doprowadzi go do nawrócenia i zadośćuczynienia popełnionych win. Ale uwaga, oj drodzy, warto zauważyć, obok tego głosu, jakim jest głos Ducha Świętego, Zawsze obok są głosy inne, które podpowiadają, co wybrać i zrobić. W wypadku Macbeta, pamiętacie, była Lady Macbeth. Namawia go do zbrodni, a Sonia namawia go do pokuty i nawrócenia. Warto zapytać siebie, u kogo my sięgamy rady w naszych wątpliwościach sumienia. Potrzeba dziś ludzi sumienia. To wołanie papieży, także papieża Franciszka. Potrzeba ludzi sumienia, ale żyjemy w świecie, w którym właśnie wyrzut sumienia, który jest narzędziem w ręku Ducha Świętego, żeby sformować w nas na ludzi sumienia, wyrzut sumienia jest niemodny dzisiaj. Psychologia, niektórzy oczywiście powiedzą, że wyrzut sumienia to autosugestia. Niepotrzebny wysiłek dotyczący przeszłości, jakiś kompleks winy, narzucony nam z zewnątrz, zwłaszcza przez religię. A wyrzut sumienia jest pierwszym działaniem Ducha Świętego w nas. W wyrzucie sumienia działa Duch Święty, który przekonuje o popełnionym grzechu i wyrzut sumienia jest w nas jak gorączka duszy i serca, pokazuje na zmiany chorobowe, które wymagają leczenia. Dlatego należy mówić o sumieniu i bronić sumienia, żeby nie zniknęła wrażliwość na zło. Kochani, <clears throat> przerażenie ogarnia, kiedy słuchaliśmy i słuchamy wciąż na nowo opowieści, nazywali się czyścicielami kamienic w Warszawie. Ale oni, wiecie, pamiętacie, nie zamiatali klatek schodowych kamienic, ale czyścili z niewygodnych, niegwarantujących szybkich pieniędzy lokatorów. Przerażenie ogarnia ludźmi bez sumienia. Pamiętacie? W poprzedniej kadencji przy wszystkich kamerach świata przerażenie ogarnęło, kiedy w stanie Nowy Jork triumfalnie podpisano umowę, że pozwala się prawem amerykańskim zabić nienarodzone dziecko bezkarnie do dziewiątego miesiąca ciąży. Przerażenie ogarnia ludzie bez sumienia. Pamiętacie? Dowiedzieliśmy się i dowiadujemy wciąż na nowo. Matka wyjechała za granicę, porzuciła synka, zostawiła babci, staruszce. Ludzie bez sumienia. Dlatego Kościół woła odważnie, potrzeba dziś ludzi sumienia.
W dziewięćdziesiątym pierwszym roku Instytut Statystyki Kościoła Katolickiego przeprowadził sondaż, zadał pytanie, czy kierujesz, czym kierujesz się w rozwiązywaniu problemów moralnych. siedemdziesiąt cztery procent odpowiedziało sumieniem, cztery i osiem procent nauką Kościoła, pięć procent, zero przecinek pięć procent radami księży. Jak wy-, jak widać, sumienie wygrywa. Chciałoby się powiedzieć znakomicie, tylko sumienie, które nie bierze pod uwagę prawdy. Na czym to najlepiej zilustrować? Zadano pytanie, czy pan, pani wie, jaki jest stosunek Kościoła katolickiego do zapłodnienia in vitro? osiemdziesiąt cztery procent respondentów powiedziało, że wie, że Kościół katolicki odrzuca stosowanie zapłodnienia in vitro. jeden procent oceniało, że Kościół akceptuje tę metodę, to znaczy świadomość jest osiemdziesięcioczteroprocentowa. Ale pomimo tej wiedzy większość respondentów nie uznała in vitro za grzech. To znaczy, ludzie mówią, że kierują się sumieniem, ale nie identyfikują się z prawdą nauczania Kościoła. To znaczy, to sumienie działa tylko na użytek osobistej korzyści. Nie sięga po prawdę. Nie stawia pytania o cenę poczętego życia. A trzeba zapłacić tragiczną cenę zabijania ludzkiego życia w zarodku. Ale kochani, wyrzut sumienia, który posługuje się Duch Święty, żeby uczynić z nas ludzi sumienia, wyrzut sumienia nie dotyczy tylko ciężkich grzechów. My, uczniowie i uczennice Jezusa, mamy brać pod uwagę te, te małe wyrzuty sumienia. Nie pomogłem, a mogłem. Nie odwiedziłem w szpitalu. Potraktowałem bez miłości. Skłamałem. Obgadałem. Wyrzut sumienia powinien nas prowadzić do tych drobnych, drobnych, małych wyrzutów i zmian. Pracowałem wtedy tutaj, w Akademii, wówczas jeszcze Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej. Wtedy już mój tata był wdowcem od paru lat. Tak dzisiaj chwilę rozmawialiśmy z ojcem rektorem. W marcu wszystkie weekendy zajęte, więc cieszyć się trzeba, że tylu studentów przyjeżdża. To był któryś, któryś z weekendów, gdzie, gdzie wtedy w uczelni był, dużo się działo, ale poniedziałek był wolny, był wolny poniedziałek. I tak sobie pomyślałem, mam wolny poniedziałek, to, to dla zdrowia psychicznego pojadę sobie na spacer do Ciechocinka. Tężni tu jeszcze wtedy nie było. Pojadę na spacer do Ciechocinka, ale potem Ktoś wydobył ze mnie myśl, aha, to była jesień. Mój ojciec wdowiec tak bardzo lubi swój ogród, ale już nie jest w stanie, żeby go przygotować na zimę, a potem zasiać na wiosnę. Więc może, może wykorzystałbym tę wolną sobotę nie na Ciechocinek, ale pojechać do taty wdowca, ja jestem z Elbląga, i skopać mu ogródek przed zimą. Poszedłem za tym dobrym natchnieniem. To znaczy pojechałem za tym dobrym natchnieniem razem z moim siostrzeńcem, osiemnastolatkiem. Pracowaliśmy jak niewolnicy tego dnia. Skopaliśmy cały ogródek, tak jak mój ojciec lubił, bo to, bo to musiało być porządnie. To musiało być porządnie. Rękawiczki kupiłem wtedy, pamiętam, żebym odcisków nie miał, bo ja, bo ja taki nieprzyzwyczajony do łopaty. Kupiłem porządne rękawiczki, a odciski i tak były. Pracowaliśmy jak niewolnicy. Kiedy to była sobota, nie, to był poniedziałek. Kiedy żegnałem się z ojcem, to mojego tatę wychowało mi wojsko ludowe, więc był taki oszczędny w okazywaniu zewnętrznych uczuć. To tak objął mnie za szyję. Byłem trochę tym zdziwiony, ale ucieszony. I mówi: dzięki za wszystko, dzięki za wszystko. Wróciłem, żeby zająć się wolą Bożą w uczelni. Za tydzień wracałem do Elbląga na pogrzeb mojego taty. Zasnął w Panu. Wracałem za tydzień na pogrzeb mojego taty. Wtedy, w ten poniedziałek, jak wracałem do Torunia, to dzięki za wszystko brzmiało dziękuję ci za te odciski na rękach i za ten ogródek. Ale kiedy jechałem na pogrzeb mojego ojca, to te dzięki za wszystko brzmiało mi w sercu inaczej. Mam taki skarb ostatniego słowa ojca. Ale ktoś mi w tym pomógł. Duch Święty. Dobrym natchnieniem. Że mogę coś zrobić dobrego. <clears throat> Kochani, <clears throat> Duch Święty pragnie z nas uczynić ludzi sumienia. Potrzeba dziś ludzi sumienia. Posługuje się wyrzutem sumienia, przekonując nas o grzechu i wzywając nas do dobra. I chciałbym zakończyć tę homilię w ten sposób, jak mówi to święty Paweł. Święty Paweł mówi: pozwólcie prowadzić się Duchowi Świętemu. Tak woła w liście do Galatów: pozwólcie prowadzić się Duchowi Świętemu. Dzisiaj ludzie sami chcą o wszystkim decydować i nie lubią, żeby ktoś ich chciał prowadzić. Więc może zakończmy tak.
Odnówmy w sobie to pragnienie i tą gotowość. Duch Święty, Duchu Święty, po, proszę Cię, prowadź mnie. Prowadź mnie. A potem może, może dzisiaj warto wsłuchać się w głos Ducha Świętego. I wiecie, tu nie trzeba wielkich poradników, workshopów. Tu wystarczy chwila modlitwy, żeby zrobić rachunek sumienia i usłyszeć Ducha Świętego, który mówi do mnie i o mnie osobiście, żeby kształtować mnie na człowieka sumienia. Pozwólmy się prowadzić Duchowi Świętemu.